All I wanna feel's a little chemical rush. All I really know is that it won't take long. I leave you alive. I'm just a fucking animal.
Jakiś Hasan Gyro, to jakiś cygan jest, ja wam mówię na 100%.
Który?
No ten Hasan Gyro, co mu się ostatnio wczytało.
No pytaj go, czy jest cyganem na czacie.
Are you gypsy? Ej, mapa jak w BF-ie czwórce, nie?
Are you, are you?
Obczaj.
I lecimy na B najpierw, chodźcie na B.
Na B?
Okej, rush B.
Mateusz, to jest hot.
Brzmi.
To jest hot.
No tak, to jest hot. Ty, to jest jak Battlefront.
No.
To kto mi we mnie wjechał?
Dobra, ja tego. Ja...
Ja czekaj, bo ja nie wiem, gdzie ja idę.
Claymore poszedł tutaj.
Idę na A. Teraz idę na B.
Dobra.
Bez zdobycia. To idziemy teraz na A.
Okej. Okej.
Kurwa mać.
Zrobiliście?
No, no szedł za mną.
Ja w sumie ledwo się wybroniłem, bo w ogóle się nie spodziewałem jakoś.
No też się nie spodziewałem tego. Myślałem, że tak na razie wiesz, jeszcze tak spokojnie tego będzie.
To.
Dopiero się zaraz zacznie, a to... Dobra, teraz się dopiero zacznie.
Teraz A.
No A?
Sam jesteś Copacabana.
Ktoś nam coś tam odbiera.
No C. Przejęli C.
Teraz B trzeba bronić na B. Ktoś musi na B być.
To ja, czekaj, to może najpierw C odbijmy, czy idziemy na B?
Ja jestem niedaleko. Dobra, jeden na C, wiesz?
Nie, bronimy dwa punkty nam wystarczą.
To ja też idę na C, ale C, to zdobędziemy C i ich zmiażdżymy.
Ja się tu kolesia zajebałem przy C.
Dobra, to ja zostaję na B.
No to zostawaj, jedę do Mateusza na A.
Ja w sumie też jestem przy B ogólnie. Jestem tak...
Czekaj, czekaj, bo ja
Trochę przy B, trochę przy C.
pójdę
Trochę.
Weź.
<laughs> trochę na A.
Trochę na N, trochę na A, trochę na L.
Kurwa, zabił mnie jakiś Marcin.
Napisz mu, ty chuju.
Okej.
Pisz mu.
Imię to nie Marcin. Znaczy, <laughs> Boże, i Marcin to nie imię.
Okay. <laughs> To nie Marcin.
<laughs> Marcin to nie imię. Marcin to głupi chuj. Kwiatuszek, zastrzeliłem cię.
<laughs> Właśnie to nie właśnie tak głupi chuj, napisz to. Proszę cię.
<laughs> O kurwa.
Ej, to zostajemy na B, czy nie?
Idź się tam, ja tego.
Kwiatuszku.
Na A idziemy, kurwa.
Kwiatuszku.
No, a idziemy?
Ej, zabiłem typa Claymorem, ale to było piękne.
O ja je.
To ja idę wam na A pomóc w takim razie, bo widzę, że sobie nie da się rady.
To ty, uratowałeś mnie, bo bym mnie zabił.
No to widzisz?
No, idziemy na A. Dobra, idźmy wszyscy.
Miałeś być teraz wdzięczny, kutasie.
Burza piaskowa.
Ale te schody mnie spowalniają. Ej, nic w ogóle nie widzę.
No, słabo widać trochę.
Poruszam się jak w kale.
Copacabana.
W kale łokciami brnę.
Tam gdzieś...
Czy ty widzisz mnie?
Ej, tam gdzieś drugi był.
Czy ty widzisz mnie?
Stawiaj tu Claymory. Ej, czym ty grasz, kądziu, że masz Claymory?
Postawiłem. Inżynierem.
Aha, a czyli do inżyniera masz inne
Skończyłem Politechnikę.
Tak.
broni niż do...
Chciałbyś inżynierem zostać.
A to było całkiem.
Ej, w ślepo strzelałem i trafiłem w kolesia, ale nie zabiłem go.
No ja też praktycznie. He, zabiłem.
Nie, nie, bo ktoś mi zabrał.
No to ja.
Ja jebie!
Kogo?
Przeskakiwałem nad tym. Nad... Jak to się nazywa? Boże, brakuje mi słowa.
Śnieg.
Okopem. <laughs> Nad okopem skakałem.
I wpadłeś w kopę.
Okopem. I mówię, o, kopa! I wpadłem, i zginąłem.
Idźcie C, spróbujcie przyjąć.
Dobra, ja lecę na C. Jakiś typ tu jest? Nie.
No ja też idę na C.
Ja jestem bardzo blisko już.
To granaty macie.
Ja już zużyłem.
Półmetek za nami.
Półmetek.
Punkt brawo, czyli B.
No B jest stabilne w miarę. Dobra, C.
Chujowo, ale stabilnie.
Idę bronić, spróbuję alfa bronić.
Ja jestem na C, ale...
No i C jest elegancko. No to lecimy teraz z powrotem na A. A gdzie jesteście, chłopaczki?
Ja jestem na C.
Ktoś mnie widzi w ogóle?
Idę na...
Gdzie ty jesteś? No ja cię widzę. Ale nie widzę nigdzie wrogów. Nie wiem do kogo...
Ej, zabił mnie koleś z jakiejś snajperki chyba z daleka.
Jaki kutas? Ej, on w twojego Claymora nie wszedł. Ominął twojego Claymora.
Widzisz, jaki cwaniaczek?
Kurwa, do swojego chciałem strzelić.
Kurde, nie zmieniłem sobie klasy, muszę teraz sobie wziąć. Ech, bo ja nie lubię tym inżynierem jednak. On niby ma claymory, ale... Ej, zabiłem dwóch claymorem.
Kurczę, muszę odebrać telefon.
<laughs> Dobrze, poczekamy. So you wanna be a gypsy? Ej, tracimy brawo, tracimy Charlie.
Szczerze, to niezła z ciebie Copacabana.
Ktoś tu jest w ogóle? A jak się miewa? A widzę, że coś tam się przejmujecie, tak?
Przejmuję.
Dobra, no to a ja wam A zostawiam.
Już przejęta.
No i elegancko. Kurwa, gdzie on jest? No zabił mnie znowu. Nie wiem, dziwne jest, że jakoś w ogóle strzałów nie słyszę jak teraz padam. Zmiana klasy. Kwiatuszek, widzę cię.
Aka.
Postaraj się, nie spierdol tego.
Shut the fuck up.
Ej, C nam zajęli. Całkiem. Znaczy nie całkiem, ale spadło.
Nie zajęli.
No to ja na C lecę. Może jakoś od dupy strony bym ich zaszedł, to by było fajnie.
Dobra, easy.
Gdzie jesteś? Kwiatek?
S. Na A.
Już skończyliśmy?
Pisz S.
I really know is that it won't take long. I lead you alive. I'm just a fucking animal.
Maturę zdałem.
Ktoś dał w ogóle, czy nie?
79.
Co?
Otworzyłem bramę, ale zajebiście.
Ej, wchodzę po autobusie, ale zajebiście. I <gasps> skoczyłem do kosza! <laughs>
<laughs> Za 3 punkty.
Tam gdzie twoje miejsce.
Ej, w którą stronę w ogóle idziemy? Wzdłuż ulicy, czy przez domki, czy jak?
Ja biegnę w prawo tam przez ogródki jakoś.
Aha.
Czy kogoś tu znajdę?
Idę za kwiatuszkiem, on jakoś wie, gdzie łazi zawsze, ja nie wiem.
Ty, można otwierać te garaże.
No można, wiem, przetworzyłem jeden.
A to jest mój, fajnie. To też mój. To nie mój. Ej, chyba widzę was. Tak, widzę kwiatuszka. Kryję twoje tyły, cieszysz się?
No, ja jestem za nim. To gdzieś tu jest koleś. Chcę go zabić.
<laughs> Biegasz, jakbyś nasrał w gacie.
Kto?
Kwiatuszek.
Już nasrał.
Ej, to są na dachu.
Popatrz na siebie.
Dobra, zabiłem jednego.
To ty nie powiesz.
Czy to taki cwany jesteś, tak?
Obserwuję cię, Paweł.
Zobacz na to, patrz. A on już nie żyje.
Gdzie wy? Tu jesteście.
Ej, ich spawn jest chyba na dachu, z tego co mi się wydaje.
Tak.
<laughs> Ale jajca. Ale to jest posrane. Ej, no zabił mnie od tyłu ze snajperki, to jest dopiero.
No gin! Czego nie ginie? Może... Mam 100 nabojów w jednym magazynku i połowę magazynka na niego wyjebałem.
A ja się ciebie nie boję, bo mam w dupie naboje. Ej, zobaczę, czy można wejść tędy na dach. Przez kosza? Tak, można.
Przez krzak.
Ale super akcja.
Co jest?
We have a parkour! Te.
O kurwa, z tyłu zaszli mnie we trzech idą. Jebać.
Gwałcić, jebać, nic się nie bać.
No nie, nie. Jak ty odblokowałeś klasę medyka i tego technika?
Boże, no normalnie, no Jezu, no. Normalnie grałem.
No ale jak? Ja już mam ten... Ty już miałeś dwa poziomy temu, jestem... I miałeś tę klasę, a ja tego nie mam.
Nie masz klasy serio? Nie, czy wiesz co, ja grałem w tą grę wcześniej, może to kiedyś po prostu.
Też nie mam medyka. Może trzeba tam jakiś trening właśnie przejść czy coś.
Mi się wydaje, że je trzeba kupić, bo ja tam widziałem... Nie, ja tam widziałem, że trzeba kupić je. Za te dolary, co się w grze dostaje.
Dziwne. No nie wiem, znaczy ja już dawno to grałem, nie? Bo ja grałem to parę lat temu, to pamiętam, że pograłem trochę i miałem te klasy normalnie odblokowane.
Może wtedy normalnie było odblokowane.
No właśnie, może wtedy były.
I to jest jakiś ich respawn chyba. Ale nie tylko na dachu, tylko on się pojawił gdzieś na dole chyba też.
Kuźwa, co ja zrobiłem? A mogłem go tak ładnie. No trudno. No to mój.
Aj. Kurwa, za mną był.
Gdzie jesteście?
Nie wiem, gdzie jest.
No chodź tu.
Nie mam. Nie, ja nie żyję. O, widziałem, jak go zabijesz. Nieźle.
Dzięki.
O, tam jest, się czai. O nie.
Czekaj, ja słyszę strzały gdzieś z tyłu. Kurwa, broń mi znikła.
Widzę kwiatuszka.
Myślę,
Jak, no po co tu wlazę? Tu nikogo nie ma.
że to wszystko wina Copacabany.
Kopa, kopa, kopa. O kurwa, no wpadłem, no, na co mogłem wpaść?
Na kupę.
Na kupę! Na kopę!
Kurwa, kurwa.
Idę tam z powrotem, no. Nie ma tam dobrze.
Ej, no snajperki są dla ciot.
Judy, apologize.
Hey Jude!
Don't burn it all.
No umieraj! Kurwa mać.
Nie, co to się odjebało? <laughs> To było śmieszne.
O, ale brzydko umarłeś.
Ja ciągle kusam.
Bo wiesz, jak ja umrę, to czasami patrzę, jak sobie poczynacie i...
Ja nie, mam was w dupie.
No ja też.
Powiem ci, że brzydko umarłeś, ale ktoś mi zabrał go. Ktoś mi zajebał koleś.
Brzydko żyłem, to brzydko umarłem, nie? Co za broń? O, mam jakąś strzelbę śmieszną strikera. Zobaczymy, czy kogoś z tego upoluję. He, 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 he. Przynajmniej w CS-ie zabijałem kury, tutaj nawet nie ma czegoś takiego.
Jest. Zabiłem tego.
A, to widziałem chyba, no to byłeś tak? To jesteś ty, no właśnie.
O kurwa.
Nie, ta strzelba nie jest fajna. Jednak.
<laughs> Zajebał nas obydwu, czaisz koleś.
Ty, mi się... Ja wiem, mi laguje, bo mi sterownik chyba graficzny padł, bo mi laguje was czasami, takie słyszę, aż się Escape zacina.
Jaką masz grafikę?
970.
Masz najnowsze sterowniki?
Ta, tylko że popsuł mi się przy włączaniu coś komputer.
O kurwa, snajper.
Menu start mi padło i musiałem go wyłączyć taki.
Ej, tam jest dwóch, trzech kolesi kampi na tym autobusie tam na końcu ulicy, także uważajcie.
Dobra.
Trzeba ich zajść tymi ogrodami jakoś jakby się dało i tam wejść po prostu ich, może granatem by ich tam rozwalić?
No ja właśnie idę tym ogrodem, bo to fajnie się tym ogrodem idzie.
Czyli ty po drugiej stronie jesteś, dobra, spoko.
Tak. Widzę cię, Wałek, też.
Dobra, rozwaliłem jednego.
A i... Kurczę, zaraz.
Rozwaliłem drugiego. Jeszcze jeden.
Kurczę, a już go miałem. Kolejnego właśnie.
Czwarty gryzie piach. Kurczę, piąty mnie zabił. Ze snajperki. Ja pierdzielę.
Co to za jakieś dzieciaki?
A ja wziąłem sobie snajperkę od nich, zobaczymy teraz. Jakie dzieciaki.
Nie wiem, jakieś dzieciaki słyszę u
No to
To u Konrada.
kogoś.
u mnie jest podwórka. Rytam, rytam.
Patologia u niego.
Szczybry. Taki tam.
I zabiłem kampera z snajperki.
To jest do domu.
Konrada.
Grać, a nie bawić się na dworze.
Konrada się patologia wydziera na osiedlu.
Nie.
Kurwa.
Rytam, bo nagrywam na YouTube'a!
Ej, no snajper, no snajpery idą.
Snajperem idą?
No.
Idę do was, bo mi to smutno u mnie.
Chodź.
To jest, kto to jest? To jest jakiś...
Kurwa, no i zajebał mnie tym snajperką.
To ten gyros.
Ale jebał kebaba. Dawno nie jadłem.
Ja nie. Kto to jest? A, gyros.
Taki myślisz, że...
Konrad, nie zjadłbyś wykwintnego dania z Ikei?
Weź, spierdalaj mi z Ikeą. <laughs> Przytyłem 2 kilo przez półtora dnia w Krakowie.
Ty?
To jest dopiero wyczyn.
Co rzecz?
Przytyłem 2 kilo przez ten weekend w Krakowie u ciebie.
O kurwa, o Boże.
A pierdolisz.
No musiałem 2 tygodnie na rowerze jeździć, żeby to spalić, a teraz wiesz...
Straszne. No straszne to musiało być.
Jestem takim grubaskiem smutnym i gram w gry i nagrywam na YouTubie.
No ja jebie, no weźcie ich, zabierzcie mi stąd.
Czy może być gorsze życie w ogóle? Wydaje mi się, że nie.
3 razy pod rząd mnie zajebali.
Ja bym się na twoim miejscu zabił. Ale tak naprawdę.
Like Kurt Cobain did.
No i mógłbyś to nagrać na GoPro.
Like Kurt Cobain did. Jakby było GoPro, to bym nagrał Kurt, co nie?
Gdzie on polazł?
No i weź zabij tego, no.
<laughs> Jaki łeb.
Jebany stąd.
Light card Bandit.
Weź tych bachorów zabierz, bo...
No. Co ci poradzę?
Że ja mam.
Konrad, mówiłem ci, kup petardy i rzucaj w nich.
No, mam snajperkę.
Albo lepiej, kup wiatrówkę.
I strzelaj.
Ej, co jest? Ej, ej, ej. Coś mi się ta myszka chyba psuje, bo mi samo strzela.
<laughs> No to możliwe, że ci się psuje.
Ta, aj mama, pierdoli tam sam.
Jebany cheater.
<laughs> A zabiłem trzech kolesi chyba ze snajperki z 2 metrów.
Cheat, a cheat.
To było takie piękne.
O, no, ej, no przez...
Podnieciłem się lekko.
No jebany snajper mnie zabił przez drzewo i przez jakiś samochód leży. Nie, przez śmietnik.
Boże, jak one drą ryja. Ja bym zamknął okno, ale się boję, że ktoś mnie tutaj zniszczy analnie.
Ej, dajcie mi 2 minuty, ja zresetuję kompa. Jak po tym meczu.
Dobra.
Dam ci nawet 3 minuty.
A ja zamknę okno. Ja pierdolę.
Oni chyba ogarnęli już, którędy my wchodzimy ich zabić, dlatego tu stoją ciągle.
What the fuck?
Kurwa.
Co to miało być w ogóle?
Tam koleś kampi jakiś, jak coś. Uważaj, nie, gdzie ty jesteś? To nie ty, to jakiś.
Ja właśnie umarłem.
Aha.
No i dobrze. I bardzo ładny mecz, bo mi się podobało.